Dzień dobry, Adriano.
Dobry.
Dzień dobry wszystkim. Za chwilę zrobimy sesję badawczą. Sprawdzimy, co słychać w energii, co dzieje się w energii, w przestrzeni w miesiącu sierpniu. Ułóż się wygodnie, zamknij oczy. Policzę teraz od 1 do 3, a kiedy będę liczyć, połączysz się z przestrzenią energetyczną Polski w miesiącu sierpniu. 1, 2, 3.
Mhm.
I jak odbierasz tę przestrzeń energetyczną Polski?
Niby dosyć spokojna jest w tym miesiącu, ale jeszcze nie do końca. Jest jedna rzecz, która się dzieje i to się jakby dzieje poza świadomością ludzi, ja tak to odbieram. Jest jakby rozwarstwienie następuje. To tak jakby, i słyszę cały czas fanfary, gotowość, tak jakby coś ważnego też w Anglii się działo w tym momencie, ale to jest takie też przegrupowanie i gotowość do działania, czy nawet do ataku jakby na drugiej połowie roku, ja tak to odbieram. Jest takie przegrupowanie, chodzi mi tak, że jest ludzie, społeczeństwo, tak jakby grupy, no powiedzmy normalnie ludzie, rządy, potem jeszcze coś tam nad rządami, a na przykład do rządów też się kwalifikują osoby, które są bardzo, bardzo zamożne. Takie dziwne przegrupowanie następuje. Mam 3. Pokazuje mi się taka kompresja w sumie, że tutaj są ludzie, kompresja, później jakaś tutaj jest przestrzeń, później jest to, co już mówiłam, że rząd i ci bardziej zamożni, znowu jakaś przestrzeń, i później te inne rządy, że tak powiem, obcych. 3 takie, na razie jest przegrupowanie. To tak porównam to do wojska, na przykład jak jest, no mają się ustawić, tak, w jakimś rzędzie czy w szeregu i jedni z przodu, drudzy z tyłu. Coś takiego teraz następuje jakby na ziemi, zwłaszcza w Europie. I tak jakby to jest miesiąc, gdzie każdy milczy. Ja tak to odbieram. Milczy. To jakby to był jedyny miesiąc, w którym można odetchnąć. To jest przygotowanie po prostu do czegoś, przegrupowanie, przygotowanie.
A dlaczego jest to przegrupowanie? Dlaczego robią przegrupowanie?
Mhm. To chodzi tu też ludzką świadomość, ale nie tylko, ale o jakieś działania, o zasady. Tak jak gdyby też się szykują do tego, jakby wiedzieli, że ma się coś wydarzyć i może powstać bunt, bunt, bunt ludzi, jakaś rewolucja nawet bym powiedziała.
I boją się tego?
Boją się tego.
Zmieniają taktykę?
Boją się tego. W tym momencie tak, jest zmieniana taktyka.
Czyli myśleli, że ta pierwotna taktyka i te plany łatwo pójdą, ale nie poszły.
Mm. Mm.
I teraz wymyślają nowe, żeby osiągnąć swoje cele. Więc na razie jest to jakiś taki etap zastanawiania się z ich strony, co dalej?
Naradzania się, zastanawiania się, przegrupowania. Coś takiego.
Czy plan któryś B czy C?
Nie chcę mówić jeszcze dokładnie, nie chcę mówić jeszcze dokładnie o planach, chcę to zostawić na później. Chciałabym na razie jakby się zająć, tutaj znowu można im pomieszać, że tak powiem, a o planach konkretnie nie chciałabym jeszcze mówić w tym miesiącu. Chcę zostawić to jako taki, powiedzmy, no, w miarę spokojny miesiąc.
Czyli na razie są jakieś przegrupowania i jakieś większe podziały grup.
Tak. Teraz informację mam, że bacznie powinniśmy się przyglądać Anglii. Fanfary tam słyszę.
Czyli tam nastąpiło jakieś zrozumienie tematu ostatnich lat?
Nie, nie.
Czy tam dochodzi do ujawnienia prawdy?
Niektóre informacje tak, ale akurat tam społeczeństwo no nie do końca jakby jest mało zainteresowane. Ujawnienia prawdy tak, ale tak jakby na tą prawdę akurat w tamtym kraju nie bardzo ludzie na to zwracają uwagę. A fanfary bardziej się dotyczą
<clears throat>
jakiejś pochwały albo nagrody dla królestwa, tak to odbieram.
I czemu my mamy się temu przyglądać?
Cokolwiek tam się teraz dzieje, to będzie istotne odnośnie wydarzeń dotyczących w Europie.
Dlaczego?
Ja już wiem dlaczego. Bo bazują teraz na informacjach, co mówiłam, jest teraz zmiana tych planów. Znowu, znowu, znowu jakaś zmiana. Bazują na informacjach, które są jak gdyby w Anglii. Przyczepili się tam tego wątka.
Ale w sierpniu nic się jeszcze energetycznie nie dzieje takiego.
Nie, nie.
Czyli możemy spokojnie oddać się odpoczynkowi, urlopom. A kiedy jest planowane to coś, o czym, co tutaj teraz widzisz?
Planowane jest teraz, ale 14 ogólnie, 14 wrzesień mi się pojawia data, 14 wrzesień.
Cóż to za data? Co tam ma być? Uwolnienie ludzkości, ja bym chciała.
To tak trzeba wykreować, bo to jest wręcz odwrotnie to, co widzę.
Adriana, teraz się tak przyjrzyj populacji. Ile procent człowieków i nie człowieków jest zainteresowanych polepszeniem swojego bytu, swoich rodzin, swoich dzieci,
Ale to jest właśnie, to właśnie zależy, bo tak, polepszeniem bytu, czy tylko zdobyciem pieniędzy, bo są jakby dwie różne polepszeniem, no właśnie, polepszeniem, dobra, polepszeniem losu.
losu. To powiem losu.
Chodzi o, ale o Polskę pani pyta?
No tak powiedzmy o Polskę.
16-17%, tak jakby los chciało zmienić. Ja nie mówię o zarobkach, los.
A reszta nie? Reszcie jest dobrze?
Reszta jest bardziej, nie jest dobrze, ale reszta warunkuje to bardziej materią, finansami, dochodami, cenami, inflacją i tym, a nie jakby nie widzą innej opcji niż pieniądze. To wszystko, co jest wokół tego.
To łatwo jest tym rządzącym wprowadzać swoje plany, jeśli jest taka sytuacja. Chociaż 16% to już coś. To takimi, którzy nie widzą potrzeby zmiany swojego losu, tylko żyją, bo żyją i święcie wierzą, co im się mówi.
To może oni nie chcą ani żeby wykreować coś lepszego, ani zmiany. Może im tak dobrze. Jak ktoś decyduje, jak mają żyć, jak mają myśleć. Nie muszą się wysilać przecież. Może nawet nie wiedzą, że mogą zmieniać, że mają wpływ na to.
Jeszcze jedna jest rzecz, co będzie wymagała wymiany zaraz. 30 sierpnia otworzą się portale, powiedzmy to, i będzie wpuszczana w naszą przestrzeń, czy w przestrzeń Ziemi energia. Ja to odbieram coś niekorzystnego jako truciznę. 30 sierpnia dokładnie.
A kto będzie wpuszczał tą truciznę?
Portale są już ustawione tak jakby z automatu. Po prostu są już zamontowane portale, to jakby automatycznie się otworzy przez komputery.
Tak, tak. No, zobacz. Zobacz, dokąd te portale prowadzą.
Poza Ziemię. Dokładnie tak.
No to wiem.
Poza Ziemię.
Dobrze, ale dokąd? Idź, idź jednym takim portalem. Albo sprawdź, gdzie jest tam w innej przestrzeni ten portal.
Tam na tą chwilę nic nie ma. Ja to tak odbieram, mówię, komputery, sterowniki. A to ma odbyć się tak, że przylatuje coś i nagle jest tam coś wlewane, dokładnie tej data, ta operacja, powiedzmy, to jest operacja zaplanowana tego 30 sierpnia. I wtedy ma się jakby zacząć akurat ten zabieg, ta operacja. Najpierw ma być to coś spuszczone, ja to odbieram jako coś trująco, toksyczne. Mi się, mówiłam też o komputerach, mi się to pokazuje w energii tak, ale co jednoznacznie za tym idzie, coś może się dziać z komputerami. To jest jakby ich pomysł, jest jakby faza. Faza pierwsza, nazwijmy to. 30 sierpnia.
A zobacz, co ma się dziać z komputerami.
Dane mają znikać.
I to będzie ta trucizna?
Tak. Mhm.
A czym ta trucizna jest? Bo rozumiem, że już ją mają. Skoro już zaplanowana data nawet.
Ogólnie mi się to pokazuje w kolorze pomarańczowym, coś jak jakaś dziwna plazma albo coś takiego, ale chodzi o to,
To odczytaj jej częstotliwość.
chodzi o informację, o przepływ informacji, o zatrute informacje i prawdziwe informacje, usunięcie pewnych informacji i wprowadzenie czegoś innego.
A kto to będzie robił? Kto to zaplanował?
Mówię, szaraki widzę, a nazwa operacji to dekonta.
Adriano, zawołaj tego szefa tej operacji. Wezwij go. Miesza się tutaj do naszej przestrzeni, więc niech się stawi.
Jest.
I kto to jest? Co to? Zamieszacz.
To jeszcze co ciekawe, jakby ktoś z Syriusza, to było pierwsze, co jakby przyszło, a później jakby jak szef, to w ogóle Anunak się pojawił.
Anunak?
Mhm.
A to z Syriusza, to co to było? Zmyłka, czy on akurat stamtąd jest tam, tak jakby egzystuje tam?
Nie, bardziej chodzi o, nawet nie o połączenie, jakby wydobyć poprzez nich, zdobyć pewnych informacji odnośnie jakby no nas, żyjących na Ziemi.
To Anunak potrzebuje tej informacji?
Tak?
Do czego on potrzebuje tej informacji?
Do manipulacji i wprowadzenia jakby swojej działki w to wszystko.
Czyli to, co ma się wydarzyć tego 30 sierpnia, to będzie ściągnięcie informacji, ściągnięcie danych z komputerów.
Usunięcie też częściowo, zmienienie informacji i zamieszanie, wprowadzenie, <clears throat> zamieszanie. To jest początek wprowadzenia, mówię, faza pierwsza, wprowadzanie zamieszania.
A do czego on to zamieszanie potrzebuje?
Dziwne rzeczy widzę. Najpierw w ogóle zobaczyłam jakby wyłączenie prądu, światła, to mniej więcej tak w energii też to mówię, bo mi się pokazało to jako coś, gdzie jest ciemno. Jakiś dziwny podział na sektory, jakby sektorami, działanie w sektorach, podział na sektory. Później jak te sektory są wyłączone, to zostaje coś wprowadzonego, czyli jakby no inne tarasy powiedzmy, tak? Że bardziej wychodzą, jakby to powiedzieć, nawet nie, że na światło dziennie, ale mogą bardziej działać. Tak jak gdyby bardziej mogą działać i się poruszać w przestrzeni ziemskiej. To jest jakby, ja już mówię o co chodzi, ja porównałam to do prądu, to nie chodzi o fizyczny prąd, to bardziej <clears throat> chodzi o tą energię Ziemi. O samą energię Ziemi tu chodzi. Co ja mówiłam, to wyłączenie podziału na sektory, tak jakby Ziemię chcieli sektorami włączać.
A mogą to zrobić? Potrafią?
Naraz nie mogą energii, ale mogą zakłócić, zaburzyć, że albo będzie słabsza w danym sektorze, albo tak jak spowolni, ale nie to, że całkowicie wyłączą, ona się zatrzyma. Nie, może spowolnić, zwolnić.
Ale to chodzi o falę Schumana? O częstotliwość Ziemi będzie zaburzana? Bo nie rozumiem tego wyłączyć energię Ziemi. Niech on ci to wyjaśni.
Chodzi o to, że jak energia Ziemi zostanie zaburzona albo spowolniona, oni czy jakieś tam te inne istoty będą mogli łatwiej się poruszać na Ziemi, ale ja mówię w ich też jakby energetycznych formach.
Czyli chodzi o obniżenie częstotliwości Ziemi, bo spowolniona to czy to jest obniżenie częstotliwości Ziemi? I wtedy oni będą mogli tutaj w tych niższych częstotliwościach łatwiej się poruszać?
Może tak być, jak Pani mówi. Może tak być, Pani Doroto, tak jak właśnie Pani mówi.
Czyli może tak być, że to wyłączą jakiś sektor, czyli obniżą tam częstotliwość i tam będą mogły te istoty funkcjonować sprawniej.
Rozstawić się. Mówię, to jest faza pierwsza. Rozstawić się. Do jakiejś tam gotowości, powiedzmy.
W energii, tak?
Tak?
Na poziomie subtelnym. I to ma być w sierpniu?
30 sierpnia.
Możesz odszukać to miejsce tam, dokąd prowadzą te portale?
Mhm. To jest jakby pusta, pusta przestrzeń.
I zobacz.
Pusta. No to wtedy jest pusta.
No pusta. A skąd nagle wezmą tą truciznę? Gdzieś ona jest.
Statek mam, mówiłam statek. Aha, mam tutaj truciznę poszukać.
No tak. No musimy trochę namieszać. Nawet bardziej.
Mhm.
I mają to na jakimś statku gdzieś?
Są takie zbiorniki. Kształtem te zbiorniki przypominają łoki do gotowania.
I co tam w środku jest?
To coś pomarańczowe, co mówiłam.
To coś pomarańczowe, czyli to jest coś o częstotliwości, która ma zakłócić działanie komputerów i spowodować usunięcie danych.
I te dane to mają jakby oni przejąć, tak?
Przejąć, zmienić informacje, pozmieniać chaos, wprowadzić zamieszanie.
A, i czy to może spowodować obniżenie częstotliwości tych rejonów Ziemi?
Może. Może.
Kiedy będzie taki chaos i zamieszanie? Bo tak to właściwie życie w tym komputerze się teraz toczy, to
Tak. I panika. Tak.
przez to. <clears throat> I to zamierzają zrobić w sierpniu, więc to nie jest taki spokojny miesiąc, gdzie możemy sobie urlopować.
No prawie do końca jest taki, no powiedzmy, spokojny, a później już ma się zacząć.
No ale na koniec to niespodzianka. Tadam! No dobrze. To teraz te zbiorniki, ile ich tam mają?
43.
Ale się natrudzili. Jest tam częstotliwość. Odczytaj tą częstotliwość. <clears throat>
5 jedynek.
No tak, można się tego było spodziewać, że wykorzystali piątkę do tego i jedynkę. Plus, minus.
Plus.
Czyli to jest 11 111.
Tak.
11 111 plus.
Mhm.
Zawołaj zespół. Przekaż te wszystkie, to znaczy on wie, to zespół jest zawsze <clears throat> zwarty i gotowy, więc wygenerujemy teraz częstotliwość 11 111 o wektorze minus i uderzymy tą częstotliwością w te zbiorniki. Wyzerujemy to na 3. Wszyscy się przygotowują i wytwarzamy tą częstotliwość przeciwną. 1, 2, 3.
Mhm.
A ta częstotliwość przeciwna to jaki kolor miała?
Zniszczona.
Zdążyłaś zauważyć?
Jasno, takie biało, z lekkim szarym, bo później jak to się wszystko połączyło, to no, srebrny, jasny, szary.
Ja widziałam srebrną taką.
Mhm.
No i co się wydarzyło? Jest tam jeszcze coś, czy już nie ma?
Wyschło wszystko, nie ma nic.
Teraz zniszczymy te zbiorniki.
Już?
Pozamykamy portale z naszej strony tutaj od przestrzeni. Zabezpieczymy je tak, żeby nigdy się nie otworzyły. Czyli te przyciski powłączaj, żeby się same w sobie unicestwiły, zapadły i nigdy więcej się nie otworzyły. Nie ma takiej możliwości, żeby się otworzyły. Od ich strony. Anunak, który raczył nam udzielić informacji, ma natychmiast zniknąć, odejść, ewakuować się, co tam jeszcze chce, z przestrzeni Ziemi. I ma to zrobić natychmiast.
Mhm.
Dla niego też zamykamy przestrzeń Ziemi. Od tej pory nie ma tutaj możliwości ingerencji jakiejkolwiek. Poszedł?
Mhm.
Teraz przestrzeń Polski. Na granicach naszego kraju, energetycznych granicach, ustanawiamy taką ochronę, energetyczną ochronę w kolorze zielonym, szmaragdowym. I na tą ochronę, na tą taką jakby barierę nałożymy jeszcze jedną warstwę o częstotliwości i barwie odpowiedniej I tej barwy nie ujawniamy. I zobacz tą barwę, ale nie mów.
Mhm.
To jest takie zabezpieczenie. I teraz w granicach naszego kraju, ziemi, w której się rodzimy, żyjemy, cieszymy, pracujemy, spotykamy się, tworzymy, wykreujemy teraz częstotliwość wzajemnej współpracy, wdzięczności, miłości, empatii, szacunku. Niech to rozkwita jak piękne kwiaty wszędzie. Niech to rozkwita na polach, w lasach, w miastach, na ulicach, w domach, na ścianach, na meblach, na samochodach, wszędzie. Jak piękne kwiaty. Kwiaty miłości, empatii, szacunku, współpracy, wzajemnej troski, zdrowia, mądrości. Te kwiaty mądrości to powinny być w przewadze. Tych najwięcej. Mądrość każdemu się przyda. Mądrość bierze się z kontaktu, z dobrego kontaktu z duszą. To jest mądrość wewnętrzna, to jest intuicja tamtego poziomu. To jest informacja. To nie jest informacja wyuczona, zasłyszana, przeczytana. To jest ta wewnętrzna, kiedy my wiemy w 100%, że to jest to, że to jest dobre. I słuchając tej intuicji robimy to, czy według tego żyjemy. Nasza dusza, nasza intuicja zawsze dobrze nam podpowiada, dobrze nas prowadzi w życiu. <clears throat> Więc te kwiaty mądrości niech rozkwitają, niech ta ziemia stanie się pięknym ogrodem wdzięczności, empatii, miłości, troski, szacunku, mądrości.
Czy chciałabyś jeszcze coś dodać?
Wszystko.
Jak się czujesz teraz, kiedy zmieniła się energetyka?
Próbuję to opisać i przyglądam się, co to jest. Świadomość. Ja bym to ogólnie określiła jako świadomość, ale nie tylko intuicja, ale też świadomość, jakby własna świadomość się budziła wśród ludzi.
Dobrze. Jestem wdzięczna Tobie za tą piękną sesję badawczą i rozłącz się teraz.
Wdzięczna?